Remembering myself.
Lecimy. No i siemanko YouTube, z tej strony Jankes. Mamy 10 września, godzina 8. Ja zabieram się właśnie za swoje śniadanie, ale że zakupiłem takie dwa ciekawe nowe produkty, jakim jest masło z orzechów nerkowca z OstroVitu i jakieś kamaretto, krem z orzechów laskowych bez dodatku cukru, też z OstroVitu. Także postanowiłem przetestować i podzielić się z wami opinią. Może powiem, że ostatnio miałem masełko z nerkowców, ale z Nutvit. Powiem wam, że było świetne, naprawdę mi smakowało. A teraz wziąłem tak dla spróbowania z OstroVitu, bo niestety tamtego nie było. No i zaraz zobaczymy, jak ono wypadnie. Jeżeli chodzi o skład, no to standardowo 100% orzechów, czyli nie ma tu jakichś zbędnych dodatków. Tłuszcz 46, no ale to chyba każdy wie, kto stosował masło. Jednak największym wynalazkiem dla mnie jest to. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Jeżeli chodzi o skład, może od razu powiem. Orzechy laskowe 50%, otłuszczone mleko w proszku, karob 15%, olej kokosowy rafinowany, czyli nawet rafinowany olej wrzucili, czyli widać, że troszeczkę przerobione to jest. Aczkolwiek to kupiłem bardziej w takich celach smakowych, jestem w okresie masowym, więc też chcę tutaj troszeczkę jeszcze bardziej urozmaicać tą dietę. No i tak na spróbowanie wziąłem, zobaczymy w ogóle, co to jeszcze, to jest zjadalne, niby jakieś tam czekoladowe, ale zaraz się wszystko okaże. Mówię, składowo szału nie robi, ale zobaczymy jak smak. Może jeszcze wam tutaj skład pokażę, będzie coś widać. Nie wiem, czy będzie. Możecie sobie zrobić zdjęcie. Okej, dobra, no to zaczynamy. Może najpierw od tego masełka, zobaczymy, jak to smakuje. Jeżeli chodzi o otwieranie, nie ma żadnego tutaj zabezpieczenia. Jeżeli chodzi o gęstość, jest dosyć płynne, jak możecie zobaczyć, o, nie jest jakieś zbite. Chociaż myślę, że z Nutvit było jeszcze lepsze, jeżeli chodzi o konsystencję. Dobra, tu mam jeszcze omleta, później sobie posmaruję, żeby jeszcze dodatkowo spróbować. A więc próbujemy. Jest trochę takie zbyt gęste. Taka łyżeczka. Dobra, lecimy. Zakleję usta, poczekajcie chwilkę. Dobra, tak jak wspomniałem, odniosę się do tego masełka, bo tylko próbowałem w sumie z nerkowców to i jeszcze z KFD. No to gorzej wypada, zdecydowanie. To było w smaku lepsze. Nie robię tu żadnej reklamy, bo żadne firmy z tych firm mnie nie sponsorują, nie dostałem tych produktów. Takie, bym powiedział, jakieś lekko podkwaskowe trochę.
No nic, będę się musiał męczyć, bo jest kilo. Nie, jest zjadalne, ale jak macie wybrać między Nutvit a OstroVit, zdecydowanie bierzcie to. Nie wiem, czy to nawet nie ta sama firma produkowała, no ale w każdym razie to jest lepsze. Także to masło bez szału. Teraz zobaczymy ten nasz gwóźdź wieczoru, czyli to Camaretto. Zapakowane solidnie. No to lecimy. Teraz się trochę pobawię z otwieraniem. Nie, naprawdę jestem, powiem wam, ciekawy. Zamówiłem już tydzień temu i tego tygodnia czekam, bo chciałem właśnie nagrać ten test, wam wszystko pokazać. No i po otwieraniu. Dobra. Użyjemy widelca. No może za dużo nie będę otwierał, bo później szybciej zejdzie. Chyba że będzie paskudne. A tak to po trochu, bo łyżeczki tam całej nie wsadzę. Dobra, coś tu widać. Albo nie, no bo będę musiał wam pokazać konsystencję. Dobra, lecimy. Nie ma opieprzenia. Uuu. Kurczę, przypomina Nutellę w środku. Zaraz zobaczycie. Tylko się boję, żeby mi się to nie wylało. Takie płynne. Wygląda mega ciekawie. Teraz zobaczymy, jak w smaku. Bo to mnie najbardziej ciekawi. Może trochę rozmieszam, żeby nie było, bo zazwyczaj tak samo masło się zbije, bo ten tłuszcz trochę się gromadzi na wierzchu. Dobra. No i chwila prawdy. No nie. Powiem wam, że do niczego. O cholera. Ło. Nie no, poważnie. Jest tych orzechów, ale jest po prostu tak wali chemią. Jeszcze gorzej chyba niż te sosy bezkaloryczne z Walden Farms. No nie. Mówię, dość, że kwaśne. Czuć taki podkwaskowy posmak. To jeszcze kwas jak cholera. Kurczę. Chyba się znowu będę z tym męczył. Będę mieszał z tym masłem, bo samego nie da rady. Także jeżeli chodzi o to Camaretto, zdecydowanie tak samo nie polecam. Zostajemy przy tym maśle. A więc taki szybki teścik z rana, abyście wiedzieli tutaj, na jakie produkty postawić, jeżeli chodzi o masło. Jak mi się trafią jakieś nowe, ciekawe produkty w ręce, też na pewno nagram dla Was takie testy, bo nie ukrywam, że mi się to podoba i też chcę Wam pokazywać, na co warto stawiać, bo ja na przykład, jeżeli chodzi o firmę OstroVit, no zdecydowanie na przykład nie postawię, nie robię tu żadnej antyreklamy. Jeżeli chodzi o masła, to albo z Nutvit będę brał, albo z KFD, albo jeszcze jakieś inne ciekawe się trafi. Ale ogólnie wybieram z nerkowców, bo mi najlepiej smakuje. Z ziemnych nie są za wartościowe te masła, a z migdałów no są cenowo trochę jeszcze droższe, może lepsze, ale na przykład dla mnie smakowo, no po co mam się męczyć.
Dobra, ja się zabieram teraz za swojego omleta, bo jestem mega głodny i uciekam na szkolenie, bo dzisiaj przyjeżdża Jacek Bilczyński do Krakowa i postanowiłem się przejść, zobaczyć, co tam Jacek ma ciekawego do powiedzenia. Może uda mi się wymienić z nim 2-3 zdania, może nagrać jakiś materiał dla Was, no ale to wszystko zobaczymy w trakcie dnia. Także ja teraz się zabieram za jedzenie i lecę na to szkolenie. Także widzimy się później. No i ja właśnie dotarłem na siłownię. Wybrałem najbliższą, która jest przy szkoleniu. Jest to Platinum Zakopiańska. Pierwszy raz tutaj będę, zobaczymy, jak ona wygląda. Miałem nic nie nagrywać, bo mam dosłownie godzinę czasu, także trening pójdzie na szybko. Ale walić to, biorę Was ze sobą, żebyście też zobaczyli może, jak ta siłownia wygląda. Także wskakujemy do środka i szukamy tego miejsca. No to powiem Wam, że zapowiada się ciekawie, bo za małe to to nie jest. No i teraz jest pytanie, gdzie jest siłownia. Dobra, pani była tak miła, że powiedziała mi, gdzie jest siłownia, także już znalazłem. Idę, wbijam, zobaczymy, jak tam w środku. Jednak mi się wydaje, że już tutaj kiedyś chyba byłem, ale nie jestem pewien. Także wbijamy i zobaczymy, jak tam środek.
Ever since I left you, you took a part of me, I can't replace it. I'm half of what I came with, carrying the same weight. Now I need a rescue to pick me up and make me right. Remind me what I felt before I went away. Tonight I need your help, remembering myself. Remembering myself. Tonight I need your help.
No i aż po treningu wszystko trochę na wariackich papierach. Materiał nagrałem, ale zobaczymy po prostu, jak to wyjdzie. Troszeczkę was okłamałem, bo już byłem na tej siłowni jednak. Było to dawno, ale jak wszedłem do środka, to poznałem po prostu te maszyny, ten styl cały. Jeżeli chodzi o całą siłownię, dosyć ciemno tam jest, materiał po prostu nie wiem, czy wyjdzie na tyle dobry, żeby go wstawić, chociaż postaram się coś tam wybrać. Największe zaskoczenie dla mnie, hantle 80. No to przebiło wszystko. Na razie do tej pory największe, jakie widziałem, to były chyba 60, a tutaj 80, no zniszczyło to totalnie system. Także jak wskoczę na dobrą masę i siła wróci porządna, także na jakąś klateczkę na przykład będę wiedział, gdzie wbijać. Ogólnie duża siłownia, bardzo dużo maszyn. Dzisiaj skupiłem swój cały trening na tutaj maszynach bardziej, bo mówię, żeby ten trening szybko zrobić, nie szukać tych maszyn, nie latać. Standardowy full body, po dwa ćwiczenia na każdą partię. To znaczy na biceps, triceps tylko zrobiłem po jednej, a tak to poleciałem, mówię, po dwa ćwiczenia. Siłownia ogólnie, no mówię, spoko, chociaż nie należy do jakiejś tutaj czołówki, ale jak ktoś na przykład przejazdem jest, to warto wskoczyć. Teraz zabieram się jeszcze za swój posiłek na szybko i uciekam na to szkolenie, bo dosłownie pół godziny mi zostało. Też się nie chcę spóźnić, żeby nie było jak zwykle, ale zazwyczaj jestem na czas, więc myślę, że mi się uda. Dobra, to widzimy się później.
Źródła węglowodanów według mnie takie, które są bezpieczne, które są w miarę czyste, których nie musimy się bardzo mocno obawiać, to co jest na górze. Wszelkiego rodzaju ryże. No nie wszelkiego rodzaju, ale ryże takie jak ryż basmati, jak ryż jaśminowy, ryż paraboliczny również byłby nie najgorszy. Więc generalnie to są rzeczy, które w naszej diecie powinny się jak najbardziej znaleźć. To jest swego rodzaju esencja. Oczywiście, czy można to dostarczyć z diety? Można. Pytanie, czy jest to łatwo zrobić? Nie. Zwłaszcza w dobie tego, jak kupujemy żywność. Dlatego mówiłem, że produkty, które często spotykamy w sklepie, czegoś im brakuje. Może im nie brakować protein, ale brakuje im tego, bo są tak karmione, tak, paszą, która nie pozwala im na wytwarzanie tych frakcji tłuszczowych. A one są dla naszego funkcjonowania, dla naszego zdrowia bardzo potrzebne. Mogli zwyczajnie o tą dietę dbać. Ja nie nazywam tego takim modelem żywienia. Ja nazywam to raczej tą przestrzenią, która sprawia nam, że możemy zdroworozsądkowo do swojego żywienia podchodzić. I o ile ja jestem, powiedzmy, w stanie na 80% zadbać o te pozostałe elementy, o których mówiłem, na tyle, na ile potrafię, bo pewnie też nie o wszystkie, ale staram się o nie dbać raczej dobrze, to pozostawiam sobie trochę przestrzeni ogólnie, na co dzień, żebym nie czuł się niewolnikiem swojego jedzenia, żeby moje żywienie nie kręciło się tylko wokół żywienia. Ja tego nie nazywam absolutnie tym systemem żywienia, to o czym teraz mówię, nazywam to raczej takim wyważonym podejściem do zdrowego stylu życia, do aktywności, do żywienia, żebyśmy na tym punkcie nie zwariowali i mogli, nie wiem, żebym mógł na przykład zjeść strepsils, bo mnie gardło boli, nie zastanawiać się, że on ma syrop glukozo-fruktozowy, prawda? No bo pewnie bym tego nie mógł zrobić. Cheat meal, który jest bardzo ważnym zabiegiem i on powinien się pojawić prawie w każdym modelu żywienia, niezależnie czy robimy Masę mięśniową czy spalamy tkankę tłuszczową. Cheat meal sprawia przede wszystkim, albo inaczej, cheat meal jest traktowany jako zabieg psychologiczny. Bardzo często mówimy o tym, to jest odpoczynek psychiczny. W porządku, to może być odpoczynek psychiczny, ale to jest przede wszystkim zabieg metaboliczny, zarówno w kontekście budowania masy mięśniowej, jak i w kontekście spalania tkanki tłuszczowej. On sprawia, że nasz organizm może lepiej funkcjonować. W kontekście spalania tkanki tłuszczowej możemy przyspieszyć trochę nasz metabolizm, albo inaczej, oddziaływać korzystnie na leptynę, na hormony tarczycy chociażby, a z kolei w kontekście budowania masy mięśniowej cheat meal nie będzie polegał na zwiększeniu spożycia kalorii, ale na zmniejszeniu spożycia kalorii.
No i ja już po pierwszym dniu szkolenia, jutro drugi. Niestety, jeżeli chodzi o Jacka, nic tam nie nagrałem, żadnego wywiadu z nim, bo po prostu tyle osób było w kolejce, aby coś tam się zapytać, dowiedzieć. No niestety, ale się nie udało. Dostałem taki chlebek ProBody, także będzie do testu. Spróbuję na pewno. Kiedyś chyba już miałem okazję go zjeść, także naprawdę był świetny. Mało węgli ma, także może na kolację do pasty jajecznej pójdzie, bo dzisiaj mam. Jeżeli chodzi o całość szkolenia, powiem Wam, że nawet fajnie to wszystko wypadło, bo Jacek mówił konkretnie, widać było, że nie ma przygotowanego jakiegoś stałego schematu, którym jedzie i klepie po prostu jakby z pamięci, tylko do każdego próbował się tutaj odnosić po swojemu, wytłumaczyć. No i najważniejsze, co było w tym szkoleniu, nie narzucał nic z góry. Pokazywał, co warto na przykład zmienić, co warto by było wprowadzić, co on preferuje, ale zawsze podkreślał przy każdym zdaniu, przy każdym wprowadzeniu, żeby kierować się tutaj sobą. Czyli wprowadzić coś, ale niekoniecznie musimy to robić. Aby tutaj, mówię, mieć jakieś swoje odniesienie do tego, swoje zdanie. Nie to, że tak macie robić, bo to jest dobre, ja tak wam mówię i musicie to wprowadzić. I to jest właśnie najlepsze w tych szkoleniach. Takie osoby szanuję, bo mają tu jakieś podejście, ale nie narzucają nic. Także jeżeli chodzi o ten pierwszy dzień, muszę powiedzieć, że bardzo fajnie to wypadło. Jutro bardziej praktyka, bardziej treningowo, także zobaczymy, jak to wypadnie. No a na dzisiaj się już z wami żegnam. Pozdro.